Przechodzimy do kolejnego pytania przygotowanego przez panów posłów Jana Łopatę, Mirosława Maliszewskiego i Mieczysława Kasprzaka z Polskiego Stronnictwa Ludowego w sprawie niekorzystnej dla polskiego rolnictwa, w szczególności dla sektora produkcji zwierzęcej, umowy o stworzeniu między Unią Europejską a Wspólnym Rynkiem Południa strefy wolnego handlu. Pytanie skierowane do ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Pytanie zadaje pan poseł Jan Łopata.
Bardzo dziękuję. Szanowna Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Pragniemy zadać Panu pytanie z obszaru rolnictwa, który do niedawna wydawało się, że jest stabilny i opłacalny, jak jeden z niewielu obszarów w rolnictwie. No ale niestety to już w czasie przeszłym można mówić, bo ceny bydła spadają z tygodnia na tydzień, a nawet dwa razy w tygodniu, bo takie notowania się odbywają i w ostatnim czasie mocno potaniały wszystkie kategorie bydła. Zakłady skupowe zaistniałą sytuację tłumaczą wyraźnym zahamowaniem handlu wołowiną i to nie tylko na rynku globalnym, ale odnotowuje się bardzo ograniczony eksport chociażby do Izraela. Ale problemem jest również zapchany, jakbym to nazwał, rynek europejski, który jest głównym odbiorcą polskiej wołowiny. Niektórzy rolnicy gotowi są przetrzymać bydło w oczekiwaniu na lepsze czasy, no, z taką nadzieją. Ale tu pojawia się z kolei problem, który, bo niektóre podmioty skupowe wprowadziły ograniczenia z kolei wieku buhajów z 30 na 24 miesiące. Ponadto nad sektorem wołowiny zawisło w ostatnim czasie kolejne zagrożenie właśnie w postaci porozumienia handlowego z krajami Ameryki Południowej, w ramach którego rynek europejski przyjął niemal 100 tysięcy ton już południowoamerykańskiego mięsa. Sytuacja z tygodnia na tydzień staje się coraz tragiczniejsza. O opłacalności nie można tu już mówić, tym bardziej, że trudno przewidzieć, jak długo utrzyma się ta dekoniunktura. W efekcie zagrożona jest płynność finansowa wielu gospodarstw ukierunkowanych na produkcję bydła mięsnego. Stąd też z terenu napływają już sygnały od rolników o konieczności podjęcia natychmiastowych działań, również w formie protestów. Wielu rolników przychodzi do naszych biur poselskich z takim problemem. W związku z tym te pytania, które sformułowaliśmy, które otrzymał pan na piśmie, a które ja w tej chwili też wygłoszę. Czy polski rząd popiera zawarcie tego porozumienia między Unią Europejską a Wspólnym Rynkiem Południa i czy polski rząd podejmuje aktywne działania zmierzające do ochrony producentów bydła mięsnego? Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Odpowiedzi udzieli podsekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi pan minister Ryszard Zarudzki. Zapraszam.
Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie. Jeśli chodzi, dziękuję za to pytanie. Jeśli chodzi o sprawę Mercosur, to rzeczywiście 28 czerwca Komisja Europejska w imieniu Unii oraz państw Mercosuru ogłosiła polityczne porozumienie. Polityczne to jest, znaczy pewna daleka przyszłość i uspokajam, w pierwszych słowach nie ma zagrożenia, jeśli chodzi o warunki tych negocjacji, ponieważ można powiedzieć dopiero odbywają się techniczne uzgodnienia, które mogą potrwać do 2 lat. I przypomnę, przede wszystkim zwracam się do producentów, wszystkich tych, którzy troszkę próbują wykorzystać tą sytuację, bo wiadomo, takie zawirowania jak na każdej giełdzie, takie od razu, oj, to będzie zalanie naszego produktu i od razu ceny będą niższe. I pewne załamanie dostrzegamy, ale są środki zaradcze. I chcę stanowczo powiedzieć, że Mercosur i uzgodnienia między czterema państwami a Unią Europejską, u nas Ministerstwo Rolnictwa aktywnie pracuje i dawało wsad na temat tutaj tych informacji i naszego stanowiska jest jednoznaczne. To rządy krajów w efekcie będą przyjmować ratyfikację uzgodnień i umowy i potrzebna jest jedność. Przypomnę, jako najlepszy przykład tego, co się zdarzy w sprawach Mercosuru, mianowicie to, że CETA do tej pory nie jest ratyfikowana. Tak? Więc uspokajam i tutaj można by dużo mówić. Według Komisji Europejskiej przygotowanie tekstu umowy z Mercosurem po stronie prawno-technicznej oraz dopełnienie procedur wymaganych przed jej wejściem w życie może zająć około 2 lat. Około 2 lat. Jeśli chodzi o ratyfikowanie, to później będą poszczególne kraje, więc ja bym tutaj nie wywoływał niepotrzebnego zamieszania i to jest jedna sprawa, którą trzeba stanowczo powiedzieć i podkreślić, że to jest porozumienie polityczne, to jest koniec kadencji, to jest pewne uzgodnienia ogólne negocjatorów. W tej chwili trwają prace. My prosimy i nasi parlamentarzyści w Parlamencie Europejskim zgłaszają też interpelacje w tej sprawie, żeby szczegółowo dowiedzieć, czego jest przedmiot, czego jest bardzo szczegółowa zawartość, bo takie negocjacje odbywają się, jak wiemy, zawsze w pewnej procedurze i od razu wszystkiego na stół, tylko skoro to negocjacje się zakończyły, chcemy znać ich szczegóły i te szczegóły poznamy, ale zapewniam, że z tych informacji, które posiadamy, tego zagrożenia nie ma. Druga rzecz, Polska postulowała, aby Nie było pełnej liberalizacji tego handlu. Wiemy, że mamy obszary wrażliwe i to jest prawda, wołowina, drób, wieprzowina, cukier i bioetanol. I mam tutaj wyspecyfikowane w tej informacji przekazanej lub można będzie to jeszcze na piśmie uskutecznić, jeśli będzie potrzebne. Nie ma potrzeby, abym omawiał to precyzyjnie i szczegółowo. Jest 8 konkretnych postulatów, które Polska wnosiła. No i wiemy, że mamy tą rękojmię po drugiej stronie, a mianowicie za chwilę będzie ratyfikacja. Jeśli to będzie niezgodne z polską rolniczą racją stanu, tak mogę powiedzieć, to po prostu rząd, który dba o interesy rolników i za rozwój obszarów wiejskich, po prostu tej umowy nie będzie ratyfikował. Ale to jest wszystko przed nami i chciałbym przede wszystkim powiedzieć dla tych firm, które troszkę sam jeżdżę po spotkaniach i widzę i potwierdzam to, co pan poseł mówił, chwilowe takie wykorzystanie tej sytuacji. My staramy się, zresztą minister bardzo głośno to też na Radzie Ministrów w Brukseli, jak i też wszelkimi dostępnymi nam dostępnymi metodami i możliwościami próbujemy tą sytuację złagodzić. I jak znam życie, potrzeba trochę cierpliwości, trochę jak gdyby takiego przekonania, że ta sytuacja będzie się stabilizowała. To jest pierwsza rzecz, ale niemniej bardzo wszystkie kraje ostatnio na Radzie Unii Europejskiej w Brukseli zgłosiły też akces, aby stworzyć fundusz, który będzie regulował, gdyby takie zagrożenia były, gdyby to się pogłębiało, ta sytuacja, żeby wyrównać stan istniejący. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że nasze wsparcie dla producentów bydła mięsnego, w szczególności, bo o tym mówimy, też jest w ramach płatności związanych do produkcji, płatności bezpośredniej. Przypominam, które regulują te sprawy. W tej chwili już zabiegamy w Komisji Europejskiej ze względu na suszę, aby można było już wypłacać zaliczki, jak to już uczyniliśmy wcześniej, od 15 października. I przypomnę też, że płatności do bydła i płatności do krów, to jeszcze raz powtórzę, to są rekompensaty z tytułu właśnie niskich cen. To nie są jakieś duże pieniądze, ale one dają gwarancję pewnej płynności zakupu środków na nowy okres, na nowy rok. I przypomnę też, mamy działanie dobrostanu w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, który już w tej chwili został akceptowany przez Komisję Europejską i mówimy tutaj nie tylko o dobrostanie krów mlecznych, bo też krzyżówki już przeznaczamy na mięso, a więc gdzie krzyżujemy i mamy byczki na mięso, ale dobrostan krów mamek. Więc mamy pewne rozwiązania, dopłaty, to są poważne wsparcie dla rolników, więc staramy się te te rzeczy tutaj pilnować, pilnować interesu tej branży, która jest dla nas ważna i rozwojowa. Nie ma zagrożenia umową Mercosur dla polskiej wołowiny. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Pytanie dodatkowe zadaje pan poseł Mirosław Maliszewski. Bardzo proszę.
Panie ministrze, umowa Mercosur jest skrajnie niekorzystna dla polskiego rolnictwa i nie tylko dla polskiego, bo wiele krajów Unii Europejskiej podobnie ten temat podnosi. I to nie jest ten moment, kiedy trzeba uspokajać i bagatelizować sprawę umowy z Ameryką Południową w handlu produktami rolnymi, liberalizującą te zasady, tylko trzeba twardym, ostrym głosem mówić, że się na to nie zgadzamy. Tak samo trzeba było twardym głosem mówić, że się nie zgadzamy na umowę CETA. I też pan minister tu podał przed chwilą, że ona nie obowiązuje, a przecież ona została ratyfikowana głosami Prawa i Sprawiedliwości w tym parlamencie. Chciałem też zwrócić uwagę na jeszcze jedno porozumienie handlowe, które zostało niedawno zawarte w 2017 roku między Unią Europejską a Ukrainą, również przy aprobacie państwa rządu, które skutkuje tym, że Ukraina ma bardzo dodatni bilans handlowy żywnością z Unią Europejską, to jest około 10 miliardów dolarów rocznie, a Polska w tym imporcie z Ukrainy ma poziom około 15-20%, więc my jesteśmy najbardziej na to narażeni. Ale ta umowa z Ukrainą Unii Europejskiej przewiduje zastosowanie klauzul ochronnych, jeżeli pewne produkty zagrożą produktom unijnym. Czy Polska wystąpi do Komisji Europejskiej, może już wystąpiła, pana minister, o to, aby uruchomić klauzule ochronne dla produktów, które w Polsce są, a dla których produkty ukraińskie są bezpośrednim zagrożeniem? I poprosimy też o pisemną informację dotyczącą analizy umowy Mercosur, tak abyśmy my jako posłowie również mogli wyciągnąć te wnioski.
Dziękuję bardzo. Pan minister Ryszard Zarudzki. Bardzo proszę.
Pani marszałek, panie pośle, to dobrze, że wspólnie dbamy o interesy polskich rolników i tylko takie zapytanie może uwiarygodnić to, co robimy, zarówno z Ukrainą, jak i z Mercosur. Myślę, że najlepszą moją odpowiedzią, bez już wnikania w szczegóły, jest przesłanie i sytuacji związanych z naszymi interwencjami, pełną informacją. Myślę, że będzie ona też publikowana w mediach i też na stronie dotyczącej naszych regulacji w kontekście aktywności, bo one są bardzo czytelne, ale teraz wyspecyfikowane mogą zostać w kontekście podpisywanych umów, jak gdyby systemowo, nie tylko Mercosur i naszego stosunku do rynku ukraińskiego. Zapewniam pana i naszej aktywności na linii Bruksela i inne kraje, ministrowie rolnictwa. Także informację otrzyma pan na piśmie. Komunikat w tej sprawie też będzie umieszczony na stronie, tak żeby dotrzeć do jak najszerszej liczby odbiorców. I jeszcze raz dziękuję za to pytanie, bo tylko nam to umożliwia ogłoszenie, przekazanie szerszej publiczności, wszystkiej rolnikom, w szczególności zainteresowanym tą problematyką, osobom tej rzeczywistości, jaka jest. Dziękuję.